Lecimy zabawa, trochę inna talia. Witamy Katarzis, cześć, cześć. Co to za muzyczka przed chwilą leciała? Oj, teraz nie mogę powiedzieć, bo już walczę. <laughs> Ktoś jaką ksywkę ma, znaczy ten jaki awatar ma śmieszny.
Resource base warmed up and enemy is building a resource base.
Dobra, stawiamy bazę od razu. Gunboty recall ten ktoś ma, okej. Obie te jednostki w teorii są słabe na mortary, to widać po tych strzałkach. Dobra. Chyba robimy to samo otwarcie co wtedy, czyli do 12 punktów zaopatrzenia robię jednostki podstawowe, gunboty. No i doskonale. I teraz będzie decyzja, czy technologię, czy ekspansję. O, Heavy Huntery ma. Które dobrze kontrują powietrzne jednostki. Ma też te... On ma ciekawą technologię, no, no, no. W sumie jak on zagra powietrzne, to co ja powinienem zagrać? O. Chyba lądowe normalnie, ale... O, będzie ciekawie. That really hurt. <laughs> Też jest jakieś wysyłanie komunikatów. <laughs> Ja lubię takie losowe rzeczy pisać. Ciekawe, czy on też gunboty robi. <laughs> Myślę, że nic nie robimy żadnej technologii.
Resource base warmed up and working.
Oboje czekamy po prostu.
Enemy is building a resource base.
Bez technologii, szanuję.
Resource base warmed up and working.
Dobra, to ekspujemy jak dziki.
Enemy is building a resource base.
Dawaj, ja jeszcze jedną.
Resource base warmed up and working.
Więcej ekspansji.
Enemy is building a resource base.
Wszystkie bazy zajmujemy, dobra. O, wiedziałem, że to się uda. Wiedziałem, on mi rozwali tą, ja mu rozwalę tamtą.
You got a resource base taking fire. Cover it. Units in combat. Resource base destroyed.
On recall zrobił. Podstawowymi jednostkami tylko my wyłącznie gramy.
You got a resource base taking fire.
Coś pięknego.
Cover it.
Jezu, jakie to losowe jest, co my robimy.
Your resource base is gone.
O nie.
Resource base destroyed.
<laughs>
Resource base warmed up and enemy is building a resource base.
I co? <laughs> Bez technologii wszyscy. Ale jestem chyba do przodu, wydaje mi się. Raczej. Śmieszny początek. Jakie to głupie. Ale fajne. Dobra. To ma więcej teraz. Uuu, robi recole. One są dobre? Wydaje mi się, że gunboty są dobre na recole w miarę. Ja w sumie nie wiem tak na 100%. No miazga, synu. <laughs> Zaszprejowane. <laughs> Ale wyczułem zamiar jego idealnie, że on chce pójść na 12, to ja mu na środek, bo więcej baz mu szybciej zniszczę raczej. No i tak się żyje, no. Czy włączyłem sobie targetowanie tak w menu? Okej, okej. Dobra, doskonale. GG. Dobra, czy coś tutaj, jakieś wnioski jeszcze z tej gry mamy? No chyba nie bardzo, no graliśmy podstawowymi jednostkami tylko i wyłącznie. Przezabawnie. Wszystkie Premium Warpath Rewards are free to claim during beta, closed beta only. Serio? Te rzeczy są tylko w trakcie zamkniętej bety? Forced Warp, work in progress. No ciekawe, ciekawe. A to jakieś awatary? Aha, czyli ja to sobie odblokowuję tutaj to, co się dzieje, tak? Okej.
Set to aggressive.
Na razie odblokowałem Knighta. Ale to ta reszta rzeczy mi się odblokowuje, bo tu jest jakiś exp.
Cavalry ready.
Serio tak wolno idzie drugi poziom i każdy kolejny? Wow. No zobaczymy. Czy będzie jeszcze SC2? Tak, tak, tak będzie oczywiście. Gramy kolejną rozgrywkę sportową.
Resource base warmed up.
Doskonale.
Enemy is building a resource base.
Dony 5K gra recallami i hunterami. Kraby, balisty. No ciekawe, ciekawe. U niego butterfly ile rzeczy mi kontruje. Niebezpiecznie dużo. <clears throat> Bez technologii, bez ekspansji. O, jak my się tutaj lubimy.
Enemy tech is turning on.
O, jednak robi lądową technologię.
Be ready.
Dobra, robimy to. Ja lubię mortary grać.
Starting foundry.
Też mógłbym równie dobrze zagrać po mamuty i falcony, nawet lepiej by szło. No, pewnie nawet lepsze by było, jakbym zagrał w taki sposób, ale zabawa, tak? Przede wszystkim zabawa.
Enemy is building a resource base.
O!
Resource base warmed up and working.
Bawimy się w ekspowanie, dobra. Ja tak bardziej reakcyjnie na razie gram. Nie pamiętam, do ilu supply'a teraz powinienem zrobić tak na pamięć. No, raczej więcej niż to, co mam. Recalli troszeczkę tu jest. Pewnie kraby zrobi albo te balisty. W sumie jedno i drugie mnie kontruje, więc może zrobić też jedno i drugie. Tylko jak to ustalić, co on zagra, nie? To jest problem.
Foundry ready.
Mortary na pewno też będą... O, balisty, dobra. Którym ja rozkładam w ogóle te... Cool? Dobra. Którym się klika, żeby wygrać? <laughs> Może mi kraba wysłał gdzieś na tyły. Jako kontrę. Tak czasami robią. Dobra, tam dawaj te mortary. Po staremu go porobimy. Dobra, jak on pod to podejdzie, to znaczy, że mortary zostały wybitnie osłabione.
Enemy tech is turning on. Be ready.
Powietrzne robię, okej. Też mogę zacząć spamować też antypowietrznych. No i awanturę, ale taka spokojnie. Co? Jak on zniknął? Wy to widzieliście? Go po prostu nie ma już. <laughs> Kiedy ta bitwa się odbyła? Ja myślałem, że mortary zostały osłabione, a to chyba nie.
Victory!
Jazga.
Dony 5K pokonany. Balisty ma. I Gargantua. To są fajne takie wielkie bydlaki. Ale destroyery je kontrują w miarę. Dobra. On ma Advanced Destroyerów też. On w ogóle chyba w powietrze powinien pójść w tej grze. Chyba. No, raczej tak. No ale wtedy co? Ja bym zrobił z dwa mortary. Może trzy. I reszta Blink Huntery. I chyba też bym go mógł spuszować, nie? Mortary to jest piękna sprawa. Tylko trzeba nimi dużo wiosłować. Dobra, chwileczkę. Muszę jeszcze sobie tylko skróty klawiszowe poprawić i już możemy się cieszyć wygraną. To się tutaj robi, skróty klawiszowe, żeby mortar się... A, bo jeszcze Blink mam i overclocka, Boże, czego tu nie ma? A Blink jest na Blink Hunterach, to? Ja pamiętam, że setup lubiłem mieć na W, czyli rozstawianie mortarów. Jak najedzie się na umiejętność, to podświetla się jednostka, która z tej umiejętności korzysta, nie? Jak na Blink, to Blink Hunter. W sumie pod Q niekoniecznie lubię coś mieć, co często używam. O, chyba będzie git. Tych guzików się chyba nie da zmienić. Czy da się zmienić te guziki? Bo może bym sobie zrobił blinka na przykład na ten. No, nie da się tych umiejętności chyba jeszcze zmienić. W sensie na jakim są. A może tu? Ale jednak się da zmienić. Ability, no, to jednak da się zmienić te hotkeje pod umiejętności w sumie. Ale czy ja to chcę zmieniać? Na razie nie. Na razie nie będziemy zmieniać. Doskonale. No taka tam miazgunia. Na razie pozamiatane, aż miło.